Gdy Duch Święty wkracza do akcji, to po to, żebyśmy w pełni stali się obywatelami Bożego Królestwa. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Przyglądamy się początkowi Księgi Rodzaju, gdzie jest mowa o tym, że Duch Święty porządkuje nasze tohu wabohu, czyli ten bezład, pustkowie, unosi się nad wodami i właśnie wyprowadza teraz z tego, wyprowadza teraz z tego, jak czytamy, Duch Boży unosił się nad wodami, wtedy Bóg rzekł, niech się stanie światłość i stała się światłość. Czyli Bóg zaczyna mówić słowem, królewskimi rozkazami, zaczyna wprowadzać Boży porządek, Boży ład, Bożą harmonię, Boże piękno. On porządkuje to wszystko, nadaje temu kształt. I to jest cudne właśnie, że w atmosferze Ducha Świętego życie człowieka zmienia się. I odwołam się tutaj do takiego fragmentu, który mamy w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian w wersecie, w rozdziale dwunastym, werset trzeci. Otóż zapewniam was, że nikt pozostając pod natchnieniem Ducha Bożego, czyli kiedy jesteś pod wpływem Ducha Bożego, nie możesz mówić, niech Jezus będzie przeklęty, ale nie możesz też powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego, Panem jest Jezus. Jezus jest Panem. Czyli Duch Święty pomaga nam wyznawać panowanie Jezusa, uznawać to, że Jezus, Bóg, który stał się człowiekiem, jest naszym królem, jest naszym Panem, prowadzi. I teraz chcę połączyć te, te dwa elementy z Księgi Rodzaju, to, że właśnie Duch Święty wprowadza Boże Królestwo, Boży porządek, Boże panowanie, Boży ład, harmonię. I teraz to samo odnajdujemy w panowaniu Jezusa Chrystusa. Taka jest rola Ducha Świętego, że pomaga nam wyznawać, że Jezus jest Panem. Duch Święty jest żywotnie zainteresowany tym, żeby moje życie było życiem w Bożym Królestwie. Więc zaczyna się od tej decyzji, że Jezus jest moim Panem. Uznaję to. Odwracam się od grzechu, odwracam się od tego, co brudne i zwracam się w stronę Boga. Chcę, żeby Jezus był w moim życiu Bogiem. Chcę, żeby Jezus był w moim życiu Panem i w związku w tym, z tym, żeby w moim tohu wabohu pojawiało się Boże Królestwo. A to jest wynik mojego posłuszeństwa Jezusowi. I w tym Duch Święty mi pomaga, żebym był na co dzień posłuszny Jezusowi, żeby Jezus był moim Panem, moim szefem, moim królem, moim dyrektorem, moim trenerem. Różne słowa różnie do nas przemawiają, ale generalnie chodzi o to, żebym podejmował moje życiowe decyzje, większe i mniejsze, w posłuszeństwie Bogu, który jest dla mnie dobry, który chce, zobaczcie, od samego po- początku, on chce porządku, chce dobra, chce piękna. I tak samo w moim życiu posłuszeństwo Bogu yy, opłaca się w takim <laughs> sensie, że prowadzi do, do przyjęcia Jego miłości, do przyjęcia Jego przebaczenia, do odwrócenia się do, od grzechu, do świętości, do pojednania z innymi, do przebaczenia. To jest Boży ład, to jest Boży porządek i Duch Święty nas w tym prowadzi, kiedy wyznajemy, że Jezus jest Panem, kiedy w codziennych decyzjach pytamy się, what would Jesus do? Co zrobiłby Jezus? Co zrobiłby Jezus? Jak by się zachował w danej sytuacji? Pomóż mi, Duchu Święty, jak ja mam się zachować, żeby Być w tej linii Bożego Królestwa, gdzie wiara działa przez miłość, gdzie obowiązują Boże zasady, a Panem jest Jezus Chrystus w Duchu Świętym ku chwale Boga Ojca. Więc taka jest rola Ducha Świętego. Pomóż nam to, Panie, ogarnąć. I cóż, jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.